Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Sobotek. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam króciutki poradnik, co zrobić, gdy jak chcemy nagrywać w O B S Studio i mamy taki czarny ekran, mamy stworzone sceny, no i nie mamy, no po prostu pojawia się czarny ekran, nie możemy nic nagrywać. No to tak, musicie wyjść po pierwsze z O B S-a, wyłączyć go. Wchodzicie w panel sterowania. Jeśli nie macie panelu sterowania na p- pulpicie, to wchodzicie w tą tu na dole lupę w lewym e, doln- dolnym e, rogu i wpisujecie panel. O, nie chciałem, wyłączyło mi się. Panel. I ma wam się wyświetla panel sterowania. Gdy już wam się wyświetliło, wchodzicie w to, ja już to mam włączone. I tu wam pojawiają się kilka zakładek. Wchodzicie w zakładkę sprzęt i dźwięk. Gdy już wcho- weszliście w zakładkę sprzęt i dźwięk, wchodzicie w urządzenia i drukarkę. Jesteście przy urządzeniach drukarki i tu jest takie coś jak menadżer urządzeń. Wchodzicie w menadżer urządzeń. Najczęściej takie sytuacje pojawiają się, gdy komputer lub laptop mają dwie karty graficzne, na przykład jak aktualnie ja mam, i wyłączacie jedną z kart graficznych, bo one się po prostu tak jakby kłócą. I ja po prostu wyłączę sobie Nvidia GeForce dziewięćset czterdzieści M. Wychodzimy z całego panelu sterowania. Włączamy od nowa O B S Studio. I gdy nam już się O B S Studio włączył, mamy wszystkie sceny, mamy przechwytywania ekranu. Yy, możemy sobie już spokojnie nagrywać. No i to już tyle w tym krótkim poradniku. Mam nadzieję, że wam poradnik się przydał. Zostawcie za to łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, napiszcie komentarz. Więc to tyle, więc narka.